Dawid, a dzisiaj nagrywam odcinek z Brawl Stars i później będzie seria ze Stumble Guysa. No i co ja mam powiedzieć? No będzie, lajkujcie, subskrybujcie przede wszystkim, bo tutaj kruk na was patrzy. A ja zaczynam pierwszą gierkę. Możecie lajkować, subskrybować, nikogo nie zmuszam, ale fajnie by było przynajmniej. A ja sobie tutaj gram. Mam taką nadzieję, że wbiję przez ten czas 27 tysięcy pucharków, bo naprawdę klub mój się tak rozwija, zaczynają tam się dziać coraz mocniejsze rzeczy. O kurczę. No widzowie, no żyje się jakoś. No, co ja mam powiedzieć? Widzimy się jak zresp. Dobra widzowie. Dobra widzowie. Zrespiłem się. Bardziej wychowałem. Dużo zadawał. A sobie zagram ponownie. Czemu by nie? Ajajaj. Dobra. No. Dobra. Ja bym próbował. Widzowie, będzie też i Stumble Guys później, także oglądajcie do końca, bo no Stumble Guysie się będzie robiło ostro pod górkę, bo będę grał z graczami. Nie wiem, czy ktoś ostatnio mnie widział, żebym ja grał z graczami. Chyba rzadko, ale polecam wam obejrzeć na moim kanale. Wpadł dzisiaj odcinek Dzień Save'a. Mega fajny film. Polecam w ogóle. Mega fajne. No, jak ja obejrzałem swój film, mega mi się spodobał. Wy też możecie to obejrzeć. Nie zmuszam nikogo do subskrypcji i lajka. Możecie robić to, co chcecie, naprawdę. Chciałbym, miło by mi się było. No i co, no i co? Tak swoją drogą. Co ja mam powiedzieć? Widzowie, jak chcecie, będziecie mogli mnie też dodać do znajomych. Jak chcecie, możecie też i dołączyć do mojego klubu.
Trzecie miejsce. Ajajajajajaj. Jak się żyje. Zaraz wam pokażę moje kod. Nie wiem, jakiś kod do znajomych, żebyście mnie sobie dodali na wzajem. Na ten. No, żebyście mnie dodali do Stumble Guys. No i co? No, nagrywamy dalej. Ole lipa. Trzy parafiki. Lipaszka. Muszę powiedzieć, że niezła i to naprawdę niezła lipaszka. O Jezu. Quick miał ma. Nie. Ole lipa. Wielkie starcie. Dawaj, dawaj jakiś tam bas. Nie wiem, ale musimy to wygrać. Musimy. Ja chcę mieć plus 9. Ale lipa schrzaniłeś. To nieźle. Ale nam mnie poleciał rycerz. Kurczę, blade, no. No nieźle. Mam nadzieję, że wam się podobają moje odcinki, to co ja robię. Wkładam naprawdę w to dużo pracy. Montaż, to wszystko w ogóle. Dobra, może nie montaż, bo ja to mam w minutę i cyk. Ale no nie jest to zbyt łatwo robić, nagrywać. Nie wiem, widzowie.
Co ja mam mówić w ogóle? Ja w ogóle dopiero co otworzyłem kanał, to nie jest tak, że ja nagrywam 2 lata, 3. Nie, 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 ja dopiero co zacząłem. Co prawda mam 3 subskrypcje. Ale chociaż 3. Chociaż jakaś subskrypcja. O shit, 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 shit. No to nieźle mnie załatwili. Dobra. Mam nadzieję, że ten Rocky będzie dobry. No 100% musi dobrze grać, bo widać, że ogarnia. I to dobrze ogarnia. Dobra, widzowie, chociaż drugie miejsce. Muszę wbić. Dobra, mam 26 tysięcy pucharków 900. W końcu wbite. No i 100 pucharków. I mamy 27 tysięcy. Moje marzenie. Dobra, może nie marzenie, bo ja już gram w 3 lata w Brawl Stars, ale moim marzeniem było to, żeby w 3 lata wbić 30 tysięcy pucharków. To było moje marzenie. Jakaś Bibi, mam nadzieję, że będzie dobra. I tak, jeszcze tak z dwie rundy Brawla. Potem będzie Stumble Guys. Mam nadzieję, że też lubicie Stumble Guysa. Kto nie lubi w tych czasach Stumble Guysa? Kurczę, nie to gadżet. Dobra, ja się trochę ich szczerze boję.
Nie no, nie no. Gdzie ty mnie jesteś? Uż kurczę. No to nieźle. Dobra. Nie no, będzie drugie miejsce lub pierwsze. Na 100% to musi być. Nie, nie są od 100%. Dobra. Łatwo poszło. Dobra. Będę grał z kolegą z klubu. Nawet klasy można powiedzieć. Dobra. Ja nie mogę. Dobra. Widzowie. Nie no, sorry, nie mogę z nim grać, bo... Sorry. No, niestety, ale nagrywam tego odcinka dlatego, żeby tylko wam pokazać, żebyście tylko wy sobie wzięli do serca. Dobra, może nie do serca, ale żebyście nie pamiętali na wieki. Bo serio. Chyba fajny robię filmik. Nie wiem. Tylko szefy zostawiam pod tym odcinkiem łapki w górę. Nie szefy nie zostawiają. Szef i koksy w Brawla zostawiają łapki w górę? Nie koksy w Brawla nie zostawiają łapek w górę. Ale lipa, żem zwalił. Dobra, widzowie. A więc teraz będę grał w Stumble Guys. Dobra, a więc jak widzicie, jestem już w Stumble Guysie. Zacząłem sobie gierkę z graczami. Kiedy ja ostatnio w ogóle grałem z graczami? No kiedy? Właśnie pytanie, kiedy? No kiedy? No i co? No. To jest w ogóle z graczami. To jest gra niestandardowa. No dobra, nie tworzyłem żadnej grupy. To nie była gra standardowa, gra niestandardowa, po prostu gra zagraj po prostu. Pierwsze co, dobra, Page Splash. Dawno nie grałem w ogóle Page Splasha. O.
Robię trójkąt. Dobra, łatwe. Łatwe. Łatwe i łatwe. Dobra, a więc jak widzicie, mamy kolejną gierkę. Przeszedłem, jak widzicie, do półfinału. Teraz może będzie Super Bowl Scramble. Scramble. A może i High Gates? High Gates? Dobra, nie. Pivot Push. Pivot Push. Może być. Dobra. Kurczę, blade, dlatego ja nie lubię Pivot Pusha. Może nie tyle, że nie lubię, ale nie lubię na nim grać. Jakoś nie idzie mi to. Uff, nie mało. O nie. Nie te emoty. Ale fart! Farcik, farcik, fartem. Ale jak ja przeszedłem do półfinału. Jezus, jak będzie finał mapa wyścigowa, to najgorzej. To już bym wolał bombardmenta lub Honey Dropa. Ale what? No nieźle. Dobra, zakwalifikowałem się do finału. Teraz co będzie do... No tak, w sumie do finału. Bombardment. Bombardment na finał. Jak dobrze, że to mapa eliminacyjna. Co jest grane? 6, 1, 2, 3. Wait. Czekaj, co? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A no. Ale... Ktoś do mnie dzwonił. Nie mogę teraz, bo nagrywam. O! Nie, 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 proszę nie. O, fuck.